No cześć, z tej strony Artur. <laughs> I wiecie co, <laughs> kończę karierę, bo <laughs> kończę karierę, wiecie, już nie będzie mnie w ogóle w internecie. I <laughs> nie, to jest naprawdę na poważnie, bo na poważnie jest dzisiaj, to mówię dzisiaj na poważnie, że nie, po prostu kończę karierę, nie chce mi się już nagrywać. No usunę, <laughs> nie będzie lightów, nic nie będzie, no co wam powiem, no papa, no tyle, no, jest koniec. <laughs> Nie, no, jest na poważnie, no. To nie jest żart, bo ja bym nie żartował, szczególnie w ten dzień, oczywiście to nie jest żart, to jest prawda i koniec jest. Koniec ze mną. Jak będzie wtorek, to czas na worek. I to jest tyle, chciałem powiedzieć. Taki smutny. <laughs> Ja się śmieję, nie wiem dlaczego, to chyba nerwowa reakcja, smutne to jest, ale no, trudno.